Na raport zaprasza Anna Myćka.
Witam i zapraszam na raport, w którym zobaczą Państwo wiadomości z kraju oraz regionu, a wśród nich między innymi kontrole skarbówki w śląskich restauracjach, darmowa komunikacja miejska w Jastrzębiu-Zdroju, hałdy kopalniane są magazynami surowców. Funkcjonariusze i pracownicy ze Śląskiej Krajowej Administracji Skarbowej przeprowadzili w ostatnich dniach ponad sto kontroli, między innymi w klubach, pubach, restauracjach oraz punktach sprzedaży zniczy. Wystawiono mandaty o wartości ponad stu dwudziestu trzech tysięcy złotych.
Coroczne kontrole Urzędu Celno-Skarbowego nadal dla wielu przedsiębiorców są dużym zaskoczeniem. W ciągu kilku dni na terenie województwa śląskiego wystawiono dziewięćdziesiąt dwa mandaty.
Jak co roku funkcjonariusze i pracownicy ze Śląskiego Urzędu Celno-Skarbowego w Katowicach przeprowadzają kontrole u podmiotów z branży rozrywkowej oraz w punktach sprzedaży ze zniczami. Te kontrole odbywają się w ostatni weekend października, jak również na początku listopada. W sumie funkcjonariusze i pracownicy wystawili dziewięćdziesiąt dwa mandaty karne na ponad sto dwadzieścia trzy tysiące złotych. Kontrole te dotyczą, czy przedsiębiorcy rzetelnie rejestrują sprzedaż na kasach rejestrujących. Przedsiębiorcy, którzy nie rejestrują obrotu na kasach fiskalnych, e, mogą otrzymać mandat w wysokości od trzystu sześćdziesięciu złotych do osiemnastu tysięcy.
Najwięcej mandatów wystawiono na terenie Gliwic, Tychów i Mysłowic.
Przedział był zróżnicowany. Mandaty były od trzystu sześćdziesięciu złotych po nawet trzy tysiące złotych.
Dobra wiadomość dla wszystkich mieszkańców Jastrzębia-Zdroju. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku z autobusów komunikacji miejskiej będzie można korzystać bezpłatnie. Warunkiem jest posiadanie karty Jastrzębianina. Na tą wiadomość z pewnością czekali wszyscy mieszkańcy Jastrzębia-Zdroju. Od nowego roku podróż komunikacją miejską na terenie miasta będzie bezpłatna.
Od pierwszego stycznia w Jastrzębiu-Zdroju chcemy wprowadzić kartę Jastrzębianina, na podstawie której będzie można przejeżdżać autobusem na terenie Jastrzębia-Zdroju za zero złotych. Komunikacja zerowa obowiązywała już, obowiązuje u nas od pięciu lat dla dzieci, młodzieży i dorosłych. W tej chwili od stycznia będzie ona dostępna dla mieszkańców Jastrzębia-Zdroju również powyżej dwudziestego czwartego roku życia.
Kartę Jastrzębianina będzie można uzyskać na podstawie złożonego wniosku i poświadczenia, że mieszka się w Jastrzębiu i rozlicza P I T w Jastrzębiu-Zdroju.
Wnioski można składać od dwudziestego listopada w formie elektronicznej i bezpośrednio w formie papierowej. Więcej informacji na ten temat będzie można uzyskać bezpośrednio na stronie Urzędu Miasta.
Przede wszystkim chcemy, aby nasze miasto było atrakcyjne, aby było coraz bardziej przyjazne dla Jastrzębian, dlatego karta Jastrzębianina dla Jastrzębian przejazdy zerowe, a nie dla wszystkich mieszkańców. To jest nasz cel pierwszy, a drugi to ekologia, bo chcemy, aby samochody zostały w garażach, aby nasze powietrze było coraz bardziej czyste.
Środki gwarantujące wprowadzenie bezpłatnych przejazdów zagwarantowano w projekcie przyszłorocznego budżetu miasta. Uchwałę budżetową radni mają przyjąć czternastego grudnia.
Wszystkie koszty komunikacji miejskiej to na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty łącznie z kartą Jastrzębianina to trzydzieści, około trzydziestu dwóch milionów złotych. Natomiast gdybyśmy karty Jastrzębianina nie wprowadzali, to około dwóch milionów złotych byłoby mniej.
A jak na darmową komunikację w mieście zareagowali mieszkańcy, zapytaliśmy.
Bardzo dobra inicjatywa, za darmo będą jeździć. Nie?
Oczywiście, mogli dalej to posłać aż do Pielgrzymowic i na Pawłowice, a nie tylko na Jastrzębie.
Ja jestem za, bo często jeżdżę autobusem i jestem za.
Polski przemysł cementowy zużywa rocznie kilka milionów ton popiołów z tak zwanych upsów, czyli produktów ubocznych spalania węgla. Jednak wykorzystanie tego surowca w polskiej energetyce będzie zgodnie z założeniami zielonej transformacji nieuchronnie spadać. To z kolei będzie skutkować spadkiem dostępności popiołów lotnych. Dlatego duzi producenci cementu w Polsce chcą zagospodarować popioły, które wcześniej składowane były na hałdach.
Szacuje się, że na hałdach zalega nawet kilkaset ton popiołów, które po oczyszczeniu i waloryzacji mogłyby zostać wykorzystane właśnie do produkcji cementu. To stworzyłoby również szansę na wykorzystanie terenów, które teraz zajmują hałdy. Cały proces wstrzymują na razie niewystarczające regulacje, a nie brak technologicznych możliwości.
Jeżeli spojrzymy na obszary bełchatowskie czy obszar Śląska, to jest określona produkcja gospodarcza, która generuje określone substancje takie jak popioły, gips, które tradycyjnie traktowane były jako odpady, są wręcz w strukturze, w nomenklaturze prawnej traktowane jako odpad. Natomiast w chwili, kiedy <clears throat> substancja ta ma klienta, możemy wykorzystać ją do budownictwa drogowego, do infrastruktury wszelkiej komunikacyjnej, to ta substancja od początku powinna być przygotowywana do ścieżki produktowej.
Polska elektroenergetyka wciąż w dużym stopniu opiera się na węglu, a w krajowych elektrowniach i elektrociepłowniach powstaje rocznie od kilkuset do nawet dwudziestu milionów ton popiołów, żużli, gipsu z instalacji odsiarczania spalin i innych substancji będących produktem ubocznym spalania węgla kamiennego i brunatnego. Zamiast skończyć jako odpad, mogą być z powodzeniem przetworzone na pełnowartościowe produkty dla wielu innych gałęzi gospodarki.
Popioły znajdują się zarówno w cemencie, jak i w betonie, jak i stanowią również dodatek uzupełniający w innych materiałach. Dużym odbiorcą jest popiołów jest również górnictwo i to zarówno w, w zakresie wypełnienia pustek podziemnych, jak i prac rekultywacyjnych i, i wspomagających. Przez wiele lat, szczególnie na początku, kiedy popiołu powstawało bardzo dużo, nie, nie znajdowały one bieżącego odbiorcy, nie znajdowały bieżącego wykorzystania, stąd były deponowane w różnych miejscach. Obecnie, kiedy mówi się i myślimy coraz częściej o tym, że ograniczamy ilość energii wytwarzanej z paliw stałych, popiół zaczyna, zaczyna być produktem deficytowym albo zacznie być niedługo produktem deficytowym.
Hałdy, które jeszcze do niedawna traktowano tylko jako składowisko odpadów i bomby ekologicznej z opóźnionym zapłonem, w tej chwili zaczynają być traktowane jako magazyny z pełnowartościowymi surowcami. Szacuje się, że w Polsce jest ich nawet ponad setka, a wiele z nich zajmuje teren obejmujący kilka tysięcy hektarów.
Zarząd Transportu Metropolitalnego podpisał umowę na dostawę i utrzymanie stu trzydziestu dwóch solarnych automatów biletowych. Nowe urządzenia pojawią się w każdej z ponad czterdziestu gmin Górnośląsko-Zagłębiowskiej metropolii. Zarząd Transportu Metropolitalnego niemal podwoi liczbę automatów biletowych. Ta inwestycja przyniesie korzyści nie tylko ekologiczne, ale i ekonomiczne dla Górnośląsko-Zagłębiowskiej metropolii.
Podpisaliśmy umowę na dostawę i utrzymanie stu trzydziestu dwóch solarnych automatów biletowych. To są nowoczesne urządzenia. Dzięki nim przede wszystkim zwiększy się dostępność biletów dla naszych pasażerów komunikacji miejskiej. W czasie tego zamówienia braliśmy pod uwagę między innymi zasady dotyczące ekologii. Są to urządzenia zasilane wyłącznie energią słoneczną, zatem jest to inwestycja zgodna z zasadami ekologii, zgodna z duchem zmian klimatycznych.
Nowe automaty biletowe będą dostosowane do potrzeb wszystkich pasażerów, także tych z niepełnosprawnościami.
Wiele rozwiązań, które jest zastosowane w tych urządzeniach, dedykowane są właśnie tej grupie podróżnych. Ekrany, otwory wrzutowe, miejsca odbioru biletów, czytnik kart płatniczych, to wszystko jest zlokalizowane na odpowiedniej wysokości, tak żeby było dostępne między innymi dla osób, które poruszają się na wózkach inwalidzkich. Z takich rozwiązań dedykowanych osobom z niepełnosprawnościami to warto jeszcze wymienić możliwość wywołania trybu kontrastowego na ekranie, co będzie ułatwiać zakup biletów osobom z zaburzeniami wzroku.
Biletomaty solarne będą posiadały więcej funkcjonalności niż wcześniejsze wersje.
Urządzenia będą umożliwiać zakup wszystkich biletów Z T M, zarówno tych elektronicznych, jak i tych papierowych. Ponadto będzie można zwrócić bilety w tym urządzeniu.
Całkowity koszt zakupu oraz utrzymania automatów wynosi około jedenaście i pół miliona złotych. Pierwsze z nich zostaną zainstalowane w ciągu najbliższych dwunastu miesięcy, a ostatnie do kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Uniwersytet Ekonomiczny w Katowicach miał przyjemność gościć Narodową Agencję Wymiany Akademickiej. Na początku odbyło się otwarcie projektu Feel Good, promującego między innymi poprawę kondycji psychofizycznej studentów, a następnie w auli uniwersytetu rozpoczęło się wydarzenie Dzień z NAWA.
Projekt, na który zdecydował się Uniwersytet Ekonomiczny w Katowicach, ma na celu w głównej mierze pomóc studentom z zagranicy w adaptacji oraz rozwoju, a także promować ekologię i zdrowy tryb życia.
Otóż w ramach programu Welcome to Poland uczelnie, instytuty badawcze składają wnioski o realizację konkretnych projektów. Tak było w przypadku Uniwersytetu Ekonomicznego w Katowicach i projekt, który został zaproponowany, uzyskał akceptację ekspertów, bowiem chodzi w nim przede wszystkim o to, aby budować postawy akceptacji, postawy tolerancji i też pomóc zagranicznym studentom w adaptacji, w przystosowaniu się do życia w Polsce i na uniwersytecie również, bo oferujemy nie tylko taką pa- pakiet informacji życia akademickiego, ale szerzej pakiet informacji o danym mieście. Tutaj ten projekt jest skierowany przede wszystkim na budowanie pozytywnej kondycji psychicznej i fizycznej studentów zagranicznych, stąd czwartki owocowe, stąd pomysł na to, aby też budować postawy proekologiczne, czyli słoik w lesie taki i ten słoik w lesie, który ma nam przypominać o tym, jak warto dbać o, o nasze środowisko naturalne, jak te małe, drobne rzeczy kształtują później całą zbiorowość. No i wreszcie to, co naj, najistotniejsze z punktu widzenia studentów, to też pomóc w kształceniu.
Zaraz po otwarciu projektu na uniwersyteckiej auli rozpoczęło się spotkanie połączone z wykładami z udziałem przedstawicieli Narodowej Agencji Wymiany Akademickiej.
Dzisiaj na uniwersytecie gościmy właśnie przedstawicieli, ekspertów z Narodowej Agencji Wymiany Akademickiej, NAWA. Jest to agencja, która, której celem jest promowanie i wspieranie internacjonalizacji, umiędzynarodowienia szkolnictwa wyższego w Polsce. Dzisiaj poznamy szczegóły o róż, różnych programach, w ramach których zarówno studenci, jak i naukowcy, a także instytucje mogą się ubierać o środki na realizowanie różnych działań, badań naukowych, wymiany zagranicznych wyjazdów, czy no, takich różnych aktywności jak otwarty dzisiaj projekt Feel Good at U E Katowice, gdzie dla studentów zagranicznych i polskich zaprojektowano liczne wydarzenia, które mają wspierać ich zdrowie psychiczne i fizyczne.
Uzależnienia jednym z największych zagrożeń współczesności to temat konferencji Cztery pory roku bądź ze mną w auli Akademii Ekonomicznej w Rybniku.
Uzależnienia są jednym z największych zagrożeń współczesności. Mowa tutaj zarówno o środkach poprawiających doraźnie samopoczucie, do których zaliczamy alkohol, leki, narkotyki i papierosy, oraz o zachowaniach redukujących napięcie emocjonalne poprzez kompulsywne objadanie się, ćwiczenia fizyczne, rozrywkę czy korzystanie z telefonu.
Coraz częściej zauważamy symptomy uzależnienia u tych najmłodszych, dwu, trzech latków. Mówiłam to właśnie poprzednio, dzieci, które funkcjonują przy ekranie, tak? Jedzą przy ekranie, czas wolny wypełniają przy ekranie. One nie są w stanie potem zjeść normalnego posiłku bez tego ekranu. To są pierwsze objawy, być może jeszcze byśmy nie nazwali tego uzależnieniem, natomiast no, na pewno jest to zachowanie predestynujące do, do uzależnienia.
Najmłodszym pacjentem na oddziale pediatrii w Wojewódzkim Szpitalu Specjalistycznym numer trzy w Rybniku z powodu uzależnienia od alkoholu był dwunastolatek.
Najmłodsze dziecko, które mieliśmy w oddziale pediatrii, które było hospitalizowane z powodu uzależnienia od alkoholu, miało dwanaście lat. Spotykamy dzieci, które są uzależnione od tabletów, od komórek, od ekranów. Także warto o tym mówić, warto o tym rozmawiać, tym bardziej, że zbliża się okres jesienno-zimowy. To jest taki okres, w którym się zaostrzają problemy psychiczne u dzieci. Mamy, zauważamy wzrost zachorowań na depresję, ujawnienia się depresji, stanów lękowych, różnych zaburzeń konwersyjnych.
Spotkania są częścią cyklu Cztery pory roku bądź ze mną, podczas których omawiane są zagadnienia depresji, dysforii płciowej oraz uzależnień. Celem konferencji jest szczegółowe zaznajomienie się z praktycznymi aspektami poruszanych tematów.
Na zakończenie serwisu zapraszam na wiadomości z kraju i ze świata.
Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda spotkał się z nowym marszałkiem Sejmu Szymonem Hołownią. Prezydent podkreślił pełną gotowość do współpracy z nowo wybranym parlamentem w najważniejszych dla Polski sprawach. Przez cały piątek aż do sobotniego poranka na większości obszaru Polski będą występowały trudne warunki drogowe. W niektórych miejscach kraju prawdopodobieństwo pojawienia się opadów śniegu wynosi od siedemdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu procent. W stolicy Bułgarii Sofii doszło do zamieszek. Powodem awantur był fakt, że znaczna część środowiska sportowego domaga się dymisji szefa Bułgarskiego Związku Piłki Nożnej Borisława Michajłowa.
W dzisiejszym raporcie to już wszystkie informacje, a już za chwilę na naszej antenie program Debata Tygodnia, w której Monika Taranczewska porozmawia z posłem Kamilem Wnukiem z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni oraz z posłem Grzegorzem Matusiakiem z Prawo i Sprawiedliwość. Serdecznie zachęcam do oglądania.